Dzień dobry Państwu. Słuchajcie, dzisiaj wchodzę do Was tutaj z newsem. Wchodzę. <laughs> E, Jestem tutaj z newsem e, związanym z filmem F jeden, kochani. E, Formuła jeden Movie. To jest ten film, który gdzieś tam jeszcze jest w kinach albo był, bo to myślę, że już raczej trafi na platformę. Słuchajcie, to jest ten film z panem Bradem Pittem. Powiem Wam, że jest super. Naprawdę jeden z fajniejszych filmów, który, taki luźny, fajny film z fajną fabułą, bez wciskania też czegokolwiek. Naprawdę fajnie się to ogląda, a muzyczka jest taka. No i słuchajcie, no jak tam jest Hans Zimmer, no. E, natomiast okazuje się, że prezes Apple potwierdził, że zastanawiają się nad sequelem. Także e, na razie to są rozmowy, jakieś prace rozpoczynają, więc e, nie do końca to jest prawdą to, co tu widzicie, bo jak praca, no to wszyscy myślą, że kręcą. Nie, oni na razie zastanawiają się nad tym, co chcą zrobić w tym sequelu, więc na razie rozmowy trwają. Ciekawa jestem, czy powstanie sequel tej historii, czy to będzie po prostu jakaś inna historia e, jako druga część. No ciekawe, ciekawe. Będę gdzieś tam pilnować, obserwować, dawać znać.